Witam Was serdecznie. Jesteśmy dzisiaj w Zatomiu Nowym w powiecie międzychodzkim. Chcę Wam tutaj pokazać stary cmentarz ewangelicki, który oznacza taka tablica. Cmentarz znajduje się 200 metrów za wsią w kierunku wschodnim. Widzimy, że najstarszy nagrobek pochodzi z roku 1869, a cmentarz działał do roku 1945. Wtedy ostatni ewangelicy wprowadzili się na tereny Niemiec. Potem niszczał, był rozkładany, a w 2011 roku podjęto się jego renowacji. Tu jest druga tablica, dużo bardziej obrazowa. Są tutaj zdjęcia i jest tu m.in. zdjęcie z renowacji z 2011 roku oraz najstarsze zachowane zdjęcie cmentarza, które chyba przedstawia nagrobek z I wojny światowej. Ale nie jestem pewien, tu jest lista pochowanych. I idziemy teraz na teren cmentarza. Prowadzi do niego taka ścieżka. I tutaj w oddali już widać bramę cmentarza, a po bokach, jak widzimy, rośnie dużo konwali. Być może są one jeszcze zasadzone przez ewangelików, którzy tu mieszkali. Już naszym oczom ukazuje się cmentarz. Jak widzimy, trochę nagrobków tutaj jest, chociaż ta część jest bardzo zarośnięta konwaliami i niecierpkami. Nie wiem, czy niecierpki mają jakąś bardziej naukową nazwę. I jest tutaj obramowanie. Tu jeszcze widoczne płaskorzeźby. Tutaj dwie bardzo ładne płyty z widocznymi napisami, ale są one dosyć ozdobną czcionką napisane. Nie wiem, czy będę w stanie je odczytać, chyba będzie to trudne. Tutaj widać na środku nazwiska, ale żadnej daty nie mogę znaleźć. Z drugiej strony zaś tych tablic znajdują się już nazwiska i tutaj są właśnie daty. Po lewej nagrobek mężczyzny zmarłego w roku 1855, ładna na dole gwiazda, a po prawej grób kobiety, pewnie żony, bo ma to samo nazwisko i podane jest nazwisko panieńskie, rok 1888. Na górze ewidentnie brakuje krzyży, które pewnie zostały skradzione. Idziemy dalej. Tutaj kolejne ramki oraz taki pomnik, ale brakuje w nim tablicy. Pewnie była kiedyś wybita. Troszeczkę widoczne wzory.
Jest parę zniczy. Tu chyba jest najciekawsza część cmentarza, ale wcześniej wejdziemy jeszcze tutaj. Jest tutaj parę metalowych elementów, chociaż to są haki i liny. Więc może służyły one do stawiania na przykład nagrobków. No i obok taki kawałek pomnika. Tu jeszcze po lewej stronie od wejścia kolejne obramowanie. Tutaj nie mam pojęcia, co to jest. Wygląda, jakby kiedyś była tutaj studnia, ale czy aż tak wyglądała, to trudno powiedzieć. I tu jeszcze ramka. I obok też rama. Tu bardzo dobrze widoczne płaskorzeźby. Nawet widzimy, że liście po lewej i po prawej stronie są pomalowane na zielono. I może jest to nawet oryginalna farba jeszcze z czasów funkcjonowania tego cmentarza. Dalej mam małe akacje. Raczej taka ściana roślinności. Przejdziemy przez to zwalone drzewo, bo tutaj są kolejne nagrobki, chociaż trochę bardziej zarośnięte. Tu widzimy cały rząd obramowań. Z nich wyrastają te paprocie. Tu także obramowanie z istniejącą ciągle tablicą. Troszkę widoczne litery i na górze gałązka z liśćmi, ale raczej ogólnie słabo widoczne. Tu obramowanie. No i tam najlepiej zachowana część cmentarza, ale tak jak mówię, zostawimy ją na koniec. Tutaj fragment większego grobu. Może był to jakiś grobowiec rodzinny. Po nim zostało tak dużo obramowanie. Obok kolejne dwie ramki. Płyta z tablicą. Tutaj litery widoczne bardzo dobrze. Mamy tutaj rok 1922. Widać to w prawym dolnym rogu. Tutaj bardzo małe ramki. Może jest to część cmentarza poświęcona zmarłym dzieciom. Żadnej tablicy przy nich nie ma. Może też nie było ich oryginalnie, ale ramki bardzo charakterystyczne. Tutaj znowu taka większa rama i nagrobek w formie drzewa. Może także spoczywa tutaj ktoś zmarły młodo. I dalej konwalie. I nic już po cmentarzu nie ma. Pewnie to takie powkładane pale drzewne wyznaczają jego granice. Tam dalej raczej nic nie ma. Idziemy teraz do najlepiej zachowanej części cmentarza.
Bardzo ciekawa jest ta część dziecięca tutaj. Jeszcze raz ją pokażę. Robi to ciekawe wrażenie i fajnie, że coś takiego się zachowało. Idąc dalej, tutaj znowu dwie ramy. Tutaj resztki pozbierane tablicy. Widać datę 1916 albo 15. Tutaj już tablica całkiem poskładana, rok 1911. Na górze również gałązka z liśćmi. Tu bardzo ładnie zachowana część. Aż dziwne, że takiego metalowego krzyża nikt nie ukradł przez tyle lat. Na górze rok 1896, na dole 1899. Także płot jest zachowany, więc naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Tu kolejny krzyż, bardzo ozdobną czcionką opisany, niestety zamszony, no i przewrócony, ale pewnie nie da się go postawić przez to, jak wygląda, przez to, jak jest złamany. Tu jeszcze obok jest taka podstawa z upiłowanym pewnie krzyżem i tu w krzakach taki metalowy, bardzo ładnie też zachowany, lata 80. XIX wieku, do końca niestety nie widzę, co tam jest. Obok jeszcze dwie tablice. Ta bez liter, chociaż tutaj zachowany taka płaskorzeźba anioła. Tutaj litery widoczne, ale czcionka chyba jest gotycka i bardzo ozdobna. Nie do końca widzę datę. Tutaj teraz widzę, że ten nagrobek ma napisy z drugiej strony. Jest to rok 1886 chyba. Też widać, że jest pęknięty, ale generalnie wygląda całkiem ładnie. A tuż obok, jeszcze dalej w krzakach, zachowały się kolejne ramki. Tu jedna taka już popękana i tam druga znowu taka mała. Tutaj za to jest zachowany ten nagrobek, który widzieliście na tablicy, jako ten najstarszy na cmentarzu. Nawet widać, że był on chyba poprawiany. Data jest chyba 1929. Trzeba by na tym zdjęciu spojrzeć. Czyli nie jest raczej nagrobek z I wojny światowej, ale jest bardzo ładny. No i jeszcze stoją dookoła niego takie kamienne słupki. Widać, że łańcuch został skradziony. Obok kolejny, bardzo podobny formą, chociaż mniejszy jest kamień z napisami. I tu mamy rok 1900, może 14. I to może jest nagrobek z I wojny światowej, ale też niekoniecznie wcale. Zwłaszcza, że na tych terenach nie przechodził front. Musiałoby to być ciało żołnierza ściągnięte tutaj przez jego rodzinę, co nie jest wykluczone. Tu jeszcze tablica 1882, taka samotnie stojąca.
Z drugiej strony sentencja i dwie ręce, może złożone w geście pojednania. I tu dalej chyba już nic nie będzie. Zwłaszcza, że tam już widać znowu te pale, które wyznaczają granice tego cmentarza. W ten sposób właśnie one wyglądają. No i to wszystko z tego cmentarza. Duże wrażenie robi ta kwatera dziecięca, głównie z tego powodu, że na współczesnych cmentarzach często się takie znajdują. No i to ciekawe, że również ewangelicy w XIX wieku i też na początku XX zakładali podobne. Bardzo fajnie, że cmentarz został odnowiony i wygląda przez to bardzo ciekawie. Jakby ktoś był w okolicy, to zapraszam. Bardzo miłe miejsce. A ode mnie to wszystko. Dzięki wielkie za oglądanie i zapraszam na kolejne moje filmy.